Moving puppet. Na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. La, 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 la. Na, na. Spadochron. Słoń. Kosa. I pszczoła. Leo, tam jest napis Gryzmołki Gryzmołka.
Przyszła wiosna.
Oh, it's springtime, Doodleboo. Oh, it's so sunny. Oh, Doodleboo, Doodleboo, stop watering that plant. We have to go outside and play right now.
Right now? Can't it wait a few minutes?
Oh, no. Now that we have nice weather, we can't wait one more second. We need to go out and play ball, make a fort, swim in the lake, and play in the park.
<laughs> Oh, whoa, whoa, all that? Don't you have time for a little Riddleboo?
Of course, I always have time for riddle.
Wiesz, Gryzmołku? Jak brzmi pytanie?
Co mieszka w ogrodzie i wiosną ma dużo pracy? Na początek narysuję małe kółko, a obok niego drugie małe kółko.
O, to trzecie to ziemniak? O, no tak, to żabka.
Żabka? Żartujesz?
<laughs> O nie, ta żabka jest przecież leniwa. O!
Biedny szkicek!
Tak, masz rację. Rysuj, proszę. Za chwilę to odgadnę.
Proszę bardzo. Rysuję dwa małe półkola, a niżej większy łuk. Następnie dwa owale tuż obok siebie.
To gąsienica! No pewnie. Wiosną ciężko pracuje, aby zostać pięknym motylem. <laughs> Coś widzę, że zajmuje ci to bardzo dużo czasu. Umówiłaś się na jakieś spotkania? Jeśli tak, mogę pójść za ciebie. <laughs> Patrz na mnie, Gryzmołku. Jestem super szybkim motylkiem.
<laughs> Bulgotko, też uważasz, że to słodki motylek? Dobrze, jeszcze nie skończyłem rysować.
Teraz chyba dodajesz czułki.
Zgadza się, Szkicku. A na dole jeszcze parę kresek.
<laughs> Ma mnóstwo nóg, a to łatwizna, to mrówka.
To prawda, że mrówki zawsze ciężko pracują.
Tak, i są super silne. Hej, mróweczko, czy dasz mi się przejechać? A, wio! <laughs> Super!
Masz rację, mrówki są bardzo silne, ale to nie o nich myślałem.
Serio?
Biedny szkicek.
Ale jeśli nie myślałeś o tych super mrówkach, to o kim?
Myślałem o kimś, kto wiosną ma pewne bardzo istotne zadanie. Pozwól mi dokończyć.
To wygląda jak skrzydełka.
Może?
A to jak paski, to pszczółka. Ach, pewnie, że tak.
Bee!
Pszczółki zapylają kwiaty, aby robić miód. Ojej!
Me too. I love honey so much, but isn't a bee supposed to be colorful?
Yeah, you're right. That's a mission for our little crayons.
Buzz, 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 buzz. Buzz, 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 buzz. Buzz, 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 buzz. Buzz, buzz, buzz. Buzz, buzz, buzz. Yellow, brown and yellow.
Oh, wait up! Come back!
Odlatujesz?
Ojej, wydaje mi się, że już zaczęła pracować.
O, nie chcę jej przeszkadzać, ale mam do niej drobniutkie pytanie. Cześć, pszczółeczko. Masz chwilkę, aby nauczyć mnie, jak zrobić miód?
O nie, słuchaj.
Co ona robi?
I
O nie!
I o!
Odleciała!
No pewnie, że tak. Miód robi w ogrodzie. Za nią.
Tak, wspaniale!
Way.
Zjem dzisiaj miodek! Tak!
O tak!